Przyczyny są wieloskładnikowe. Po pierwsze czynniki genetyczne, czyli to, z czym się my rodzimy, nasza pula genów i to, czy nasi antenaci mieli kamicę, czy nie mieli i jaki rodzaj kamicy. Drugie to są czynniki nasze wewnątrzustrojowe, nasze zwyczaje i przyzwyczajenia, czy przyjmujemy płyny, co zjadamy, jaką stosujemy dietę. I trzecie to są czynniki zewnętrzne, czyli to, w jakim środowisku przebywamy, w jakim środowisku pracujemy. Oprócz tych trzech głównych są jeszcze czynniki miejscowe, czyli wszelkiego rodzaju wady układu moczowego, wady podwójnego układu kielichowo-miedniczkowego, wady nerki podkowiastej, czy inne różne schorzenia utrudniające odpływ moczu. W mechanizmie powstawania kamicy nerkowej jest przesycony roztwór soli, które znajdują się w kanalikach zbiorczych i w kanalikach i w miedniczce, i w kielichach nerkowych. Przesycony roztwór soli powoduje krystalizację, czyli my mamy, każdy z nas ma pewien zasób swoich tak zwanych donatorów i inhibitorów, inhibitorów krystalizacji. Jeżeli nie ma inhibitorów, to łatwiej się krystalizują substancje takie jak kwas moczowy, substancje takie jak kwas szczawiooctowy. Jeżeli zbyt mało wypijemy płynów, to roztwór przesycony, ten, który znajduje się w kanalikach zbiorczych i w kielichach, powoduje, że wytrącają się tam sole czy kryształki. Kryształki są różnego kształtu, ponieważ możemy to stwierdzić w badaniu krystalograficznym, że kryształki szczawiu, kwasu szczawiooctowego inaczej wyglądają, czyli szczawianów wapnia jedno- czy dwuwodnych inaczej wyglądają niż kamienie na przykład fosforanowe czy kamienie moczanowe. Dlatego bardzo ważne jest badanie krystalograficzne, badanie składu kamienia, aby można było określić dokładnie przyczyny i określić dietę, jaką każdy z nas przy danym typie kamieni powinien zastosować. Podstawowym objawem to jest ból. Ból w okolicy lędźwiowej, najczęściej promieniujący do pęcherza moczowego wzdłuż moczowodu. U kobiet do przyśrodkowej części uda, wargi sromowej, u mężczyzn do jądra czy okolicy pachwinowej. Mogą być również kamienie zlokalizowane w nerce, te, które się przemieszczają w układzie kielichowo-miedniczkowym i wtedy są bóle promieniujące przyśrodkowo wzdłuż prawego czy lewego łuku żebrowego. Oczywiście tym bólom może towarzyszyć gorączka i to jest stan niepokojący.
Ponieważ znaczy to, że kamyk utkwił w moczowodzie i doszło do nadkażenia, do stanu zapalnego. Wówczas powinniśmy jak najszybciej udać się na badania do lekarza rodzinnego i później do specjalisty urologa. Dalsze postępowanie będzie zależało od rodzaju kamienia, od tego, w którym miejscu on utkwił, od mo-, od miejsc, momentu, czy można go usunąć, czy on rokuje samoistne wydalenie, czy wymaga stosowania antybiotyków czy innych środków dezynfekujących drogi moczowe. W ataku kolki nerkowej stosujemy najczęściej leki rozkurczowe i przeciwbólowe. Również bardzo ważne jest prawidłowe nawodnienie organizmu, szczególnie nawodnienie rozłożone na całą dobę, nie tylko dzień, ale w dzień, ale również w nocy. Ułatwi nam to wydalenie złogu. W ciągu dnia chodzimy, staramy się chodzić, proponujemy pacjentom, aby chodzili więcej, aby mieli taki pewien rodzaj, pewnego rodzaju wysiłek, ponieważ mięśnie powodują wzmożoną perystaltykę między innymi moczowodów, ale również zwiększone wydzielanie moczu. To, to wszystko spowoduje, że dajemy sobie szansę na wydalenie złogów. Ile pić płynów? Około dwa do trzech litrów, a w ataku kolki nerkowej pacjenci wypijają czasem i więcej. Po-, przydatna jest gorąca kąpiel, która działa rozluźniająco na moczowody, na mięśniówkę gładką moczowodów, poszerza moczowody i ułatwia oddawanie drobnych złogów. Zazwyczaj złogi o średnicy cztery do pięciu milimetrów mogą ulec samoistnemu wydaleniu. Pomagamy im stosując odpowiednie leki, płyny, dietę, kąpiele, ruch, ale jest szansa około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent, że same wydostaną się z dróg moczowych. Większe złogi muszą być kruszone metodą E S W L ze źródła zewnętrznego lub w znieczuleniu metodą U R S, ureterorenoskopii i laserami różnego typu. Wówczas kruszymy na drobne fragmenty, wypłukujemy te fragmenty lub wyciągamy kleszczykami i zakładamy specjalne sondy, tak zwane stenty donerkowe.